Witam Was i tutaj z tej strony FOXI, a ja nagrywam dla Was filmik przedstawiający, jakie mam ustawienia w grze. Już Wam narzucam obraz tego, co mam w grze i wideo. Pierwsza rzecz to wideo. Wchodzimy w zakładkę wideo. Mam ustawione najwyższe 100% renderowania rozdzielczości. Rozdzielczość jest oczywiście Full HD. Myślę, że filmik też będzie Full HD. Pierwsza rzecz. Objects na very low. Dlaczego? Bo wszyscy gracze siedzą i od razu już wpieprzają tutaj na very high, czy tutaj na normal, tutaj na low i w ogóle. Ja siedzę na very low, bo mój komputer jest trochę przestarzały, a ja nie chcę go spalić do końca i chcę mieć z niego użytek jeszcze na Wiedźmina 3. Chmury, trawa oczywiście. Trawa to tutaj jedynie tu się zmienia. W grze to nie ma żadnej różnicy. Jedynie obiekty zmieniają trawę, wielkość jej i to nic poza tym. Cienie na bardzo niskie. Chciałbym takie mieć cienie tylko dlatego, że po prostu cienie, żeby były. Można je wyłączać, bo gra nie potrzebuje cieni zbytnio. Anti-aliasing, Alpha to cover, wszystkie są opcje powyłączane praktycznie. HDR jest zmniejszony, bo HDR to oddziałuje tylko na to, że tutaj takie przebłyski światła są lepsze. Mogę pokazać chwileczkę, tutaj się załaduje i zobaczycie, jak to wygląda, bo dla mnie to nie ma żadnej różnicy tutaj między tymi jakimiś kropkami a tym, co było przed chwilą. Wolę to, co było przed chwilą, wtedy gra działa szybciej. Ten HDR się dowiedziałem, że zmniejsza o połowę procent, ponad połowę, 75% wydajności gry zabiera. Więc tak samo Bloom, Radiation Blur, tekstury. Mam na wysokich, bo mam 2-gigową kartę graficzną. Jakbym miał 3-gigową kartę graficzną, to bym mógł sobie walnąć na bardzo wysokie, ale lepiej mieć na wysokich. Bo tu nie ma różnicy między wysokimi a bardzo wysokimi. Między normalnymi a wysokimi jest bardzo duża różnica, a między bardzo niskimi a małymi to jest też duża, wielka, sprawdźcie na tą różnicę. Jest późna pora, a ja jeszcze nagrywam i dlatego się tak trochę jąkam i zacinam. A tutaj mam Aiming Dead Zone i smutowanie. Aiming Dead Zone odpowiada za to, że broń nie celuje tam, gdzie moja myszka, tylko muszę naprowadzić moją myszką najpierw na cel i wtedy dopiero strzelać. Wtedy bardziej czuję jak łowca. Mam większe takie poczucie, że gram w coś bardziej prawdziwego niż to.
Ja będę powoli kończył. I oczywiście w gameplayu mam headboba włączonego, czyli bieganie daje efekt trzęsienia głowy po tym, jak już się zatrzymamy, tak jakby ciśnienie dochodziło do naszej głowy, czy coś w tym stylu. I po angielsku, bo po polsku nie ma jeszcze spolszczenia. Ja życzę Wam dobrego oglądania mojego streamu i nie tylko, i zapraszam też codziennie o 20. Na razie, cześć.